Czy ty rozumiesz, Hailey, jak mnie wystraszyłaś? Czy ty jesteś w stanie sobie wyobrazić, jak bardzo się o ciebie boję, gdy zauważam, że przez dłuższy czas nie wyszłaś ze swojego pokoju? Albo bierzesz dłuższy prysznic? Albo schodzisz późno na śniadanie? Czy ty wiesz, ile scenariuszy tworzy mi się wtedy w głowie? A zapewniam cię, malutka, że każdy następny jest okropniejszy od poprzedniego.
To męczące.
Oczywiście, że
Dla mnie. Nie mogę wziąć dłuższego prysznica, żebyś nie zapukał do drzwi i nie zapytał, czy wszystko dobrze. To męczące.
Nie będę przepraszał cię za to, że martwię się o młodszą siostrę.
I nie pomyślałeś nawet przez chwilę, że może martwisz się przesadnie?
Głodziłaś się.
Kiedyś i tylko przez chwilę, teraz już przecież jem.
Powiedziałaś, że chcesz umrzeć.
Gdy myślałam, że zniszczyłam tacie życie. Byłam przejęta, zrozpaczona. Przecież w takim stanie ludziom często wymykają się takie rzeczy. W większości wypadków nic nie znaczą.
I co? Ja mam od tak założyć, że w twoim też nic nie znaczyły?
Nie znaczyły.
A co jeśli